Festiwal Granda, a naszymi gośćmi w tym roku między innymi jest Marcin Faliński i Rafał Barnaś. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wasze spotkanie to będzie rozmowa o szpiegach na zimno i chciałam was zapytać, czy w ogóle o szpiegach można na zimno rozmawiać, czy to jest jednak dość emocjonalne?
Myślę, że można, tylko oczywiście z pewnym rozsądkiem i bez sensacji może jakichś takich. Po prostu zajęcie jak każde inne, można powiedzieć też.
Ale że nie 007?
No to raczej nie jest sensacja, tylko to fajerwerki i super przygoda.
Podobnie jak kolega, myślę właśnie, najważniejsze jest to, żeby uświadamiać ludzi na tyle, na ile można i żeby ludzie wyciągali wnioski z tego, co się dzieje wokoło, na podstawie doświadczeń tutaj szpiega, jakim był Marcin.
Jak dużo nam zdradzisz, Marcin, ze swojego życia?
Wszystko.
A ile z tego będzie prawdą?
Też wszystko. No oczywiście ile będę chciał.
To Rafał, powiedz mi, jak bardzo wierzysz <laughs> w tę deklarację?
Wierzę, że powie wszystko i tyle, ile będzie chciał.
Ale czy to będzie prawda?
Tego nie wiem.
A czy jesteś w stanie w ogóle zweryfikować cokolwiek z tego, co Marcin kiedykolwiek powiedział?
Tak, oczywiście, to znaczy my pracujemy już dosyć długo ze sobą i wiedza Marcina jest bezcenna przede wszystkim przy pisaniu książek. A tak mówiąc żartobliwie, no oczywiście nie ma możliwości powiedzenia wszystkiego, ponieważ tutaj może prokurator i tak dalej się w to włączyć. Myślę, że warto będzie posłuchać niektórych doświadczeń Marcina i poznać to, co jest za kurtyną świata.
Powiedzcie mi, czy, bo nie wiem, czy wy szpiedzy znacie się z twarzy i jednocześnie, czy może tutaj wśród gości Grandy zauważyłeś kogoś, kto tak sprawił, że pomyślałeś, kurczę, chyba z branży.
Nie no, za dużo osób jest, ale oczywiście mam nadzieję, że z delegatury ABW ktoś będzie.
A czy to nie jest tak, że szpieg to powinien być trochę niepodobny do nikogo? Bo na przykład ja bym ciebie zapamiętała, a mam trudność z zapamiętywaniem twarzy.
To jest 50-50 zawsze. To niby jest prawda, ale z kolei ta przeciętność, ta pospolitość i w wielu sytuacjach przeszkadza lub utrudnia dostęp do tego, do czego sobie założymy.
A Rafał mógłby być szpiegiem?
Nie wiem, pewnie mógłby być.
A chciałby?
No już jestem za stary teraz.
Na tym zakończmy, ale wydaje mi się, że chyba nie ma czegoś takiego jak za stary na szpiega.
W Polsce jest, no, nie żyjemy w Stanach Zjednoczonych ani w Zjednoczonym Królestwie i w służbie jej królewskiej mości. Tam takie rzeczy się dzieją i można tak to powiedzieć.
Ja myślę, że to jest największa ściema, jaką dzisiaj tutaj żeście powiedzieli. Proszę Państwa, nasi dzisiejsi goście, ile mówią prawdy, nie wiem. Czy są za starzy na bycie szpiegami? Uważam, że nie, ale osądźcie to sami. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.